Witajcie w kolejnym odcinku Przygód Pixeli, z tej strony kseon. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową magazynu pod domem. I tak, jeszcze chciałbym wam pokazać, tutaj pod samym domem znalazłem właśnie opuszczoną kopalnię. Tam się po prostu schodzi w dół i jest opuszczona kopalnia, ta wiecie, z 1.8. I jeszcze tam nie wchodziłem głębiej, tylko po prostu wszedłem, zobaczyłem, że jest to wszystko i na razie zostawiłem, kiedy się zwiedzimy. No i tutaj lekkie zmiany w domku, schody zrobione. A, jeszcze tak by the way, tutaj nic nie ma, po prostu to jest fake. Czekajcie, jeszcze ustawię czasomierz. Tak, nic po prostu nie ma w tej jaskini. Okej, ustawiłem. Możemy lecieć dalej. No, ogólnie z zewnątrz to się zmieniło tylko to, co ma niby robić takie, wiecie, zasłony na drzwi. No i tak, tutaj podłoga. Trochę dziwnie mi to wyszło, przyznam, ale już niech tak będzie, najwyżej kiedyś się to zmieni. Tutaj obraz na schodach, na górze znowu klatki. Na górze jeszcze też wszystko jest w remoncie. Zanim zrobię to w ogóle te wszystkie szafki, bo to trochę z tym chrzanienia jest, żeby zrobić 5 szafek, to po prostu trzeba tyle trzciny, że masakra. No i tam już trochę załatwiłem. Tam sobie zrobiłem taką małą uprawkę. No dobra. Żeby tu nie tracić czasu, magazyn będzie się znajdował tutaj w tym miejscu. No i można kopać w dół. Zaraz to powinno być jeszcze tu. Nie wiem, na ile kratek to zrobić w górę. Chyba 3 starczy. Tak mi się wydaje. Kurde, nie wziąłem drabinek. Dobra, wiecie co? Czekajcie, ja zrobię cięcie i zaraz wrócę z wszystkimi materiałami. Także na razie. No okej, już tutaj drabinki postawiłem, jeszcze mi dwóch zabrakło, ale to już później. I stwierdziłem, że po prostu nie będę was zanudzać tym kopaniem. Zrobię cięcie, wykopię tu wszystko i wrócę. Więc na razie.
Okej, witajcie z powrotem. Już tu wykopałem. Nawet już trochę wykończyłem. I jeszcze trzeba podłogę zrobić. O Jezu, nawet sobie nie obliczyłem, czy to będzie dobrze. Nie, będzie dobrze. Okej, wszystko jest ładnie, symetrycznie. No, właśnie nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało z drewnem. Wszystko. Bo już jakiś pomysł w głowie mam, jak to będzie wyglądało. Jakoś no, nie jestem przekonany do tego drewna, ale jakby co, to po prostu się zmieni. W każdej chwili przecież można to zrobić. Dobra, teraz jeszcze na górę. Co tak klatkujesz, Minecraft? Jezusie. Dobra. Kamień mi jest potrzebny, zwykły. Chyba na razie tylko to. Jeszcze będzie trzeba tam zrobić jeszcze te cegły z kamienia. I uwaga. Dobra. Teraz już można zrobić cegły. Jeszcze półpłytki mi będą potrzebne. Zszamię coś. Dobra. <coughs> Potrzebne mi są dwie. Czasem nie miałem? Nie, na szczęście. Dobra. Miałem je z drewna zrobić, ale już dobra, zrobię takie. Mogę już od razu zrobić cegły. No, oczywiście nie pomyślałem, bo po co? Aha, co ja robię? Fajnie. Oj, chyba nawet za dużo zrobiłem. I jeszcze nie wiem, jak sufit będzie wyglądał. Z czego zrobić sufit, kurde. Taki dirt to na pewno nie zostanie. Tu już się prawie przekopałem na schody. <laughs> Także ładnie się wyrobiłem z miejscem. O. No i to wszystko. No mi się podoba. Fajnie wyszło. Tylko jeszcze ten sufit trzeba naprawić. Tutaj też takie te trzaśniemy. I okej, teraz co z sufitem? Muszę pomyśleć, z czego go tu zrobić.
Zaraz, jakbym go zrobił? Nie no, tak samo jak podłoga to będzie głupio. Chyba że na odwrót, że po prostu tu gdzie jest kamień, to będzie drewno. No, spróbuję tak, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Zrobię cięcie, wykopię tu wszystko i wracam do was. No okej, witam z powrotem. Widać już tutaj <laughs> podłogę z góry. Trochę więcej drewna mi jest potrzebne. Kurczę, jeszcze będę musiał biegać po drewno, bo jeszcze chcę zrobić płotki przy skrzyniach. Fajnie to wygląda. O Jezu. Nie z tej strony muszę podejść. I koniec. Jeszcze jeden pasek, tak. Niepotrzebnie tyle kamienia przepalałem. Ale trudno, nam przyda się kiedyś. Aha, właśnie teraz. Jezu, nie, ja nie wiem, nie ogarniam dzisiaj, co się dzieje. Przecież mi jest potrzebne dużo przetopionego kamienia na ten sufit. No, myślę, że może być. Myślę, że będzie fajnie wyglądało. Nie mówcie mi, że to już... Ojejku. Tylko tyle kamienia. Zaraz. Coś tu wykopałem chyba. Tak, jeszcze mam tu 22. I... Ciach. Dobra, to wiecie co, ja ogarnę ten dach i wracam zaraz. Na razie. No i dobra, ogarnąłem sufit, nie dach. I wygląda to w ten sposób. Strasznie fajny efekt, że jest właśnie na odwrót. Bardzo to fajnie wygląda, także jestem zadowolony w pełni. Dobra, i teraz po prostu zostało położyć skrzynki. Tu się chyba jedna tylko zmieści. No pewnie tak. Postawię skrzynki i najpierw chyba jeszcze będę musiał po drewno lecieć. Coś zobaczymy, zaraz sprawdzę, może starczy. Nie, nie starczy na pewno, ale zrobię tyle, ile będę mógł. Zrobię cięcie, polecę po drewno. Pewnie tak to będzie.
Nie wiem, posadziłem tutaj drewno, drzewa. Tutaj właśnie przy tym domu. I jakoś one nie chcą rosnąć. Po prostu jakoś dawno już je posadziłem, a nadal są jeszcze w niektórych miejscach sadzonki zwykłe. O, tam na przykład widać, nie wiem, czy to zobaczycie tam za tym zombiakiem. No nieważne, no. Okej, jak to miało być? Aha, tutaj jedna. Wstęp. I znowu. A więc mi jest jeszcze potrzebne... Ach, ja w ogóle nie miałem to inaczej zrobić. Kurde. Dobra, robię cięcie, idę po drewno i spotykamy się za chwilę. Na razie. Okej, ukończyłem magazyn. Mogę wam go tutaj pokazać. Zależy mi strasznie na czasie, bo jeszcze chcę wejść dzisiaj do jaskini, wam pokazać tą opuszczoną kopalnię. No ale magazyn wygląda tak. Mało jest skrzynek, bo myślę, że mi tyle wystarczy. Tutaj taka będzie główna na jakieś diamenty, złoto i tak dalej. A reszta, wiecie, jeszcze popodpisuję to wszystko, jak ogarnę po prostu, gdzie co będę trzymał. I to tyle w sprawie magazynu. A teraz robię cięcie i spotykamy się w kopalni. O, to jest tutaj. Tak. Nie wiem, dlaczego mi tak klatkuje, nie wiem, o co chodzi. Musiał wam oświetlać dobrze, bo YouTube jeszcze to wszystko przyciemnia. Aha, chyba mam na... Tak, wezmę na... Albo nie. Okej, jedziemy. Tam mi coś może na banie spaść. Wum, wum. Oj, przepraszam. Dobra, sprawdzamy ten korytarz. W sumie też fajnie zrobili z tymi kopalniami. No, żelaza nie odpuszczę. Bo można teraz łatwo zdobywać tory już całkowicie. Już całkowicie tory, nie trzeba nawet już ich robić. Dobra, uwaga. Tutaj muszę pochodnie. Aha, no i dupa. Fajnie. O, słyszę pająka. Lawa, dobra, idziemy w stronę lawy.
Aha. Nie chcę ryzykować. Ho. Dobra. To już będzie koniec odcinka i kolejny odcinek będzie z kopalni. No i znowu ślepy zaułek. Także oceniajcie, komentujcie i subskrybujcie. I trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.